Cześć, tutaj Patriotpl, witajcie w pierwszym odcinku z gry D M C Devil May Cry. Eee, od razu mówię, gram, słuchajcie, sobie na padziaku, ponieważ ta gra wydaje mi się jest zrobiona bardziej pod pada niż pod mysz i klawiaturę. I myślę, że tak będzie po prostu przyjemniej. Eee, zaczniemy od samego początku, bo gdyż, ponieważ iż dlatego, że mm, zrobi-, zrobiłem już kawałeczek tego, tej pierwszej misji, tego prologu, ale chciałem go wam pokazać od początku, także ja już się zamykam, oj, ojejcie, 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 i odpalam. Ona, bo, bo, bo. Rozpocznij misję. Rozpocznij misję. Dobra. Kurczę, ja sobie muszę grę przyciszyć. Mam nadzieję, że wszystko będzie u was ładnie słychać.
The demons have been increasing their power for millennia. They're on the verge of controlling mankind. Citizens, we've been kept asleep in a manufactured illusion for too long. We must wake up.
The masked lunatic you saw there claims to represent an organization called the Order. Now, this group has claimed responsibility for several serious attacks in recent weeks. He is undoubtedly a traitor and a terrorist. And I, for one, am not for the death penalty. One way to do it: illegally shoot the son of a bitch. This is Bob Barber, just doing God's work.
Nawet nie zdążyłem przeczytać, co tam jest napisane. No, cześć, tak, cześć.
Who are you?
Świetnie.
What do you want?
You were careless. You left a trail. Now he's on to you.
What are you talking about? Who's on me?
The hunter demon. He's here.
Normalnie Voldemort.
He's dragging you into limbo.
Nie, nie oglądałem Harry'ego Pottera.
It's too late. You're gonna have to fight your way out.
Shit. Back in limbo. Bad day for a hangover.
No, so indeed. Ale fajny, fajny ma chwytek, kurde. Nawet nie wiem, jak to nazwać, czy to jest harpun, czy co?
Filthy fucking claw off my trailer.
Dat refleks. W ogóle te zasłony, ja pierdzielę.
Walnie siok. Wow, wow, aż przyklatkowało. Mam nadzieję, że nie będzie klatkować przy nagrywaniu.
Time for a little rebellion. You wanna fight? Let's go.
Dobra. Intro nam się wytentegociło, ale dobra. Przejdziemy sobie do walki od razu. Eee, Okej. Ja jestem totalnym nieogarem, jeśli chodzi o sterowanie padem, jak zresztą widać. Okej. Jest tego trochę więcej jeszcze. O, chodź tu. Okej, udało się jakoś. <laughs> Ale... A się muszę nauczyć tym sterować. Bo dla mnie nie jest to takie proste. Dobra, jest jakieś tam combo niby. Widzicie, tu mam już zebrany jeden punkt doświadczenia, ale to chyba nie za wiele zmienia.
This way.
Who said that?
Dobra. Idziemy sobie. O. Ja tą grę już znam, także będzie mi nieco prościej. I od razu mówię, to nie będzie pełna seria z tej gry. Ja będę to sobie zamieszczał tak raz na jakiś czas. Mam w zamierzeniu, że co najmniej pięć odcinków z tego będzie. Znaczy w zamierzeniu, a to jeszcze wcale nie musi tak być. Kurde, on by się... Mógłby się trochę bardziej pospieszyć. Bo tak... A, nie ten przycisk! <laughs> Ojeny. Mówiłem już, że totalnie nie ogarniam gry na padzie. I między innymi po to sobie kupiłem D M C, żeby to ogarnąć. <clears throat> Dobra.
Ebony, Ivory, I missed you girls.
No ja też tam, fajnie. Dawać mi kurde walczyć, bo mało tego na razie. W ogóle tych kombosów na razie to jest w kij po prostu. Całe dwa.
Target practice. Right on cue.
Zaraz będzie... Aha, śmieszne Pablos. Au. Ślepy jestem jakiś. Wow, co ja zrobiłem? Bombę odbiłem czy coś. Dobra. Wow, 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 wow. Wy sobie tu nie pozwalajcie.
Jeszcze ty, tak, dobra. Kurde, on się teleportuje, czy jak? No to cześć. Dobra. A spadaj. Nie będę się tak lał. A, ale spaść mogę. <laughs> A! Shit. A, bo to się tym robiło, okej. Kurde. No nie mogę w ciebie trafić, dziadzie. Dobra. Masz. Lol. A, dobra, pajączki trzeba postrzelać, bo z pajączków nam dają te kulki czerwone śmieszne, które już nawet nie, nie bardzo pamiętam, do czego są. To można zniszczyć? Nie, nie można.
Dante! Don't shoot! My name is Kat. I'm not a demon.
No ciekawe to teraz musi wyglądać w normalnym świecie.
The real world. You're in limbo.
How come I can see you clearly?
I'm a medium, a, a psychic. I can phase into limbo and communicate with you. I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
No patrzcie, że mało kto na nią patrzy w ogóle. Stoi z uniesionymi rę- ręcyma.
I'll die. I'm risking my life here for you. I want to help.
I don't need your help.
The hunter has dragged you into limbo.
O matka, ja sobie zgodnie z moją tradycją będę tak podpijał powolutku.
I can get you out.
I've been down here before. I know how to get out. You fight whatever shit-sucking demon dragged you in here.
You don't want to fight the hunter.
Trzy. A.
He's not your regular demon. Follow me, now.
Jed. Dobra. Ciśniemy.
Where'd she go?
O, pajączki. Trzeba postrzelać. E, tu już chyba wszystko, co? No, wszystko. Dobra. Tutaj był ten potępieniec, czy, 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 czy co to tam? A, a tam jest przejście, którego nam i tak nie pozwolą otworzyć, więc nie będę tam się pchał. Bo to bez sensu. O, chodź. Ty też. Dobra. A i tutaj jest taki głupi fragment, którego nie lubię. O ile w tej grze są głupie fragmenty. Ała. No właśnie dlatego tego nie lubię. Bo zapominam, że to się tylko tak klika, a nie przytrzymuje. Idź tam! Idź tam, idź tam, idź tam, idź tam. Nie w tą stronę, Dante. Jest. Ła. Żal, ja mogę robić takie śmieszne dasze w skoku. Cześć. A, nie w tą stronę.
No kurde, nie zdążyłem zrobić uniku, ja pierdzielę. Spadaj. Okej. Jakoś poszło. O, że ja mam dwa poziomy ulepszenia teraz. No to całkiem przyjemnie w sumie. Stamtąd przyleźliśmy, to idziemy tędy. Tun, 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 tun. Cyk. Wow! Dzięki. Świetna kamera. Kocham. E, trzy, trzy, aby... No co ty nie powiesz? Co to jest? Można je wykorzystać do wskrzeszenia do tego po jego śmierci. Złote kury można również kupić w sklepie. Mi się zdaje, że przy-, przeczytałem złote kurę. No i co to? No nie wiem, czy to się może tak totalnie zapiąć, żebym tego nie wyłapał, czy nie. O, dobra, jest jakiś sklep. Czy tam punkt ulepszeń? Cicho. Już wszystkie? Nie, nie wszystkie. Dobra, teraz wszystkie. Cztery. Ulepszenia. Wybierz. Podstawowe zdolności. O, no. Rebellion, Ebony Ivory. Pójdziemy najpierw w Rebelliona. Szybka sekwencja, no, zwiększone obrażenia. Nie, na razie. Co to jest ruletka? A, takie śmieszne coś. Okej, może być fajne. No to jest jakieś dziwne. Ale żo-, żądło mi się akurat przyda. Tak sobie myślę. Co prawda nie, nie bardzo czaję, jak to się... Jak to się obczaja, ale dobra, mniejsza o to. I myślę, że zrobimy sobie na początku tą falę uderzeniową. Dobra. Wstecz. Zobaczmy, czy to jest też za, za T T, nie? No. A przedmioty, zobaczmy. Złota kula, trzy, koszt, koszt czterysta. A, okej, czyli tutaj będzie można to pokupować, tylko chyba nie można tego sprzedawać. Trochę kicha. Ale dobra. Da się żyć. Ciśniemy. Zaraz, jak to się robiło? Nie sprawdziłem tej, tej drugiej kombinacji. Bo to było tak, a żądło jak było? Czekaj, da, da się to sprawdzić? Hmm, Rebelion, zdolności, fala uderzeniowa, żądło. Dwa razy kierunek celu, jeden. O, dobra. O, <laughs> dzięki.
Is that my coat? How did it get up there?
Nawet nie widziałem. O.
To, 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 to. Ale wyczucie. Dante, kurde. Kaskader. O, w końcu.
Sweet.
Dobra. I to już będzie pełny ubiór Dantego chyba.
Breaking news. We go live to our eye in the sky.
No.
Steve, I can't believe what I'm seeing.
Cześć. O, działa, fajnie. A, najpierw trzeba by te powietrzne dziadostwo wywalić. Tylko że tak to się raczej nie da. Ała, kurde. No, chodź tu. O, masz. Właśnie tak się bardzo dobrze rozbija. Tylko najpierw trzeba trafić. Kurna. Jest tutaj coś jeszcze? Dobra, tu są. Ja sobie sam najbardziej utrudniam z tą kamerą, tak patrzę. Ale to chyba normalne. <laughs> W moim wypadku. E... Dobra. Znowu się udało na C. Także póki co gra się w miarę łatwo. <laughs> Znaczy łatwo.
Hey! Get down here and
Pięć, aby wykonać unik. Dobra, niechże będzie. E, co ja mam z tym zrobić? Przesko- przeskoczyć? Nie. A, tu mam przyjść. Okej. Nie lubię takich po- zamkniętych pomieszczeń.
get lost.
No, cześć, cześć. Tum, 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 tum. Wow, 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 wow. Shit. Spadaj. Tym się skacze. Dobra. Musimy chyba podejść tu. Tum, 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 tum. Cześć. <laughs> Jeny, jaka morda. Dobra. E, tylko trochę był większy.
Hey, get back here.
Pff.
Dobra, do tych trzeba postrzelać. Trzeba więcej postrzelać. Ja pierdzielę, ile ich tu wisi. O, tu jest coś. No tak już właśnie słyszałem, że coś mi tutaj stęka. Tam nawet tego nie widziałem. <laughs> Dobra. Jak mi się bardzo niewygodnie
Excellent. Good.
operuje kamerą na padzie. No to cześć.
No. Yeah, whatever.
Serio. Fy, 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 fy. What? Wow, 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 ej, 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 ty sobie nie pozwalaj. Dobra. A, a, shit. Dobra. A. Dobra. Czemu ja zawsze nadużywam w filmach słowa dobra? Tego nie obczajam. Okej. No gdzie uciekasz? Ała. Ała. Ała! <laughs> Ale ja lubię.
Not in a million years.
Serio. Tak jakby co, to, to było odwołanie do anime i do wcześniejszych części.
That won't
Bo nie...
There's a rift up ahead!
Dzięki!
We'll take you back to the real world.
Bo może niektórzy z was nie wiedzą, że na podstawie tej gry powstało anime. Znaczy nie, nie tej konkretnie, tylko wcześniejszych części tej gry. To jest część piąta? Czy jakoś tak? Ała, czemu to mnie... Czemu to mnie bije? Wytyfy.
Hmm. No, fajna arena.
Okay then. Let's fight.
No tak, walczymy, tylko że ja mam samą końcówkę hapsów.
Dante, wait. It's working.
W ogóle on powinien być przecież odporny na ogień.
Easy.
Wytyfy.
Hunters are brutal fighters.
Mhm.
Dante, can you still hear me?
Yeah, I hear you.
Trzeba go po ryjku bić. O właśnie. Gdzie ja jestem? <laughs> Ale mi się zdaje, albo on sam, sam się w ryj zdzielił. Cyk, cyk, cyk. Mhm. Ała. U, ale mi hapsów zostało. A, już. Tak, chcę użyć złotej kuli. Bo chyba muszę, co? A, koniec mapy. Ała. Nie rób mi tak. Bo się tak będę o, mordował. Dobra.
Oh, you feel it now, don't you?
Dobra. Cofkę, cofkę, cofkę. Gdzie uciekasz ty?
Down here!
Now use your gun to shoot him down.
Au, nie zdążyłem.
That's it. It's working.
Lol. Lol. Easy. To mu chyba więcej zadaje troszkę, takie mam wrażenie. Okej. Dobra. Mhm. Ała. Znowu oberwałem. Jak to ja? Dobra. Dość łatwo się go tak ciacha. Ale w końcu to pierwszy boss dopiero.
Do you fucking demons even
Ale tym się w sumie szybciej klika niż tamtym. Dobra. O, patrzcie, jeszcze uciekł. Eee... Au! Wytyfy. Ała, myślałem, że można nad tym skakać, ale jednak nie. Dobra. Chyba ci coś nie wyszło, słuchaj. No, gdzie tu do mnie? Wow. Obrażenia z dupy i to tak dosłownie. Dobra, to cześć. No, także ten.
Game over. Son of who? Or mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first.
Pozdro. Nie wiem, czemu mi na wstawkach filmowych bardziej klatkuje niż yy, przy normalnej grze. A dobrze, jest...
I barely remember.
Jest wspomnienie. No, przestań klatkować, kiczu. Dobra, jest koniec rozdziału. A, tylko jeszcze jedna wstawka filmowa.
Are you okay, Dante?
How do you know my name?
Się zastanawiam, jak ona w ogóle nas cały czas znajduje.
My boss told you. He wants to meet.
Czy, to jest, czy tutaj jest aż tyle monitoringu?
Please? I helped you back there.
I didn't ask for your help.
We know all about you, Dante. I'm with an organization called The Order. Heard of it?
Something to do with that masked freak on the net.
That's my boss.
Wonderful. Can't wait.
We just received reports that a terrorist attack has taken place at the Bellevue Pier in the Western District of the city. Police are asking the public to remain vigilant. Further terrorist attacks could take place anywhere, anytime, and when you least expect it.
We have your scent, son of Sparta. Now it is just a matter of time.
Dobra, w końcu. Także to by było na tyle z tego odcinka. Jeszcze tylko zobaczymy sobie podsumowanie. O, S, jak miło. Czas, S, jej, jak miło. Ukończone, dwadzieścia pięć procent, bo nam nie pozwolili więcej. Zgony, jeden. Pff. O, A. Okej. Dobra. Także ja dziękuję wam za uwagę. Widzimy się nie wiem kiedy, nie wiem w czym. <laughs> Życzę wam miłego dnia, miłej gry. Cześć.